Skoki narciarskie to sport, który zazwyczaj nie jest zbyt przewidywalny i raz na jakiś czas zdarzają się w nim mniejsze lub większe sensacje. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się największym sensacjom w historii tej dyscypliny, a niektóre z nich są naprawdę niewiarygodne. Na początek przyjrzyjmy się sytuacji, która miała miejsce podczas Igrzysk Olimpijskich w Nagano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Sezon tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem był przepełniony japońską dominacją, co przed igrzyskami na ich własnej ziemi napawało ich dużym optymizmem. Faworytami do złotego medalu było przede wszystkim trzech Japończyków: Kazuyoshi Funaki, Masahiko Harada i Hiroya Saito. W wybitnej formie byli również Primož Peterka i Andreas Widhölzl, którzy byli tak naprawdę jedynymi groźnymi rywalami dla wymienionych wcześniej reprezentantów gospodarzy. Po pierwszej serii konkursu na skoczni normalnej prowadził zgodnie z oczekiwaniami kibiców Masahiko Harada, jednak tuż za nim zupełnie niespodziewanie znalazł się Fin Jani Soininen, który co prawda świetnie zaczął sezon, bo w trzech pierwszych startach był raz drugi i dwa razy pierwszy, jednak później z jego formą było coraz gorzej i nikt nie stawiał go w roli kandydata choćby do brązowego medalu. W drugiej serii czołowi zawodnicy stanęli na wysokości zadania i skakali w granicach dziewięćdziesięciu metrów, co jak na tamten konkurs było bardzo dobrą odległością. Drugi po pierwszej serii Soininen skoczył osiemdziesiąt dziewięć metrów, jednak wysokie noty za lądowanie i przewaga z pierwszej serii pozwoliły mu objąć prowadzenie z przewagą zaledwie jednego punktu przed Kazuyoshim Funakim. Faworyt konkursu, prowadzący po pierwszej serii Masahiko Harada, w swojej finałowej próbie nie wytrzymał napięcia i skoczył zaledwie osiemdziesiąt cztery i pół metra, co dało mu ostatecznie dopiero piąte miejsce. Mistrzem olimpijskim został sensacyjnie Jani Soininen, który nie był faworytem nawet wśród samych fińskich skoczków, którzy swoje nadzieje związane ze zdobyciem medalu pokładali w Janne Ahonenie, który zakończył zawody na czwartym miejscu ze stratą zaledwie jednego punktu do trzeciego Andreasa Widhölzla. Konkurs na skoczni dużej potoczył się znacznie lepiej dla gospodarzy. Złoty medal zdobył Kazuyoshi Funaki, jednak sensacyjny zwycięzca ze skoczni normalnej tym razem również spisał się świetnie, ponieważ znalazł się tuż za nim i zdobył srebrny medal. Ostatecznie skoczek, który nie był typowany do zdobycia choćby jednego brązowego medalu, zakończył igrzyska ze złotem i srebrem na koncie. Nie mniejsza sensacja miała miejsce podczas igrzysk rozegranych cztery lata później w Salt Lake City. Wielkimi faworytami do złotego medalu byli lider Pucharu Świata, czyli Adam Małysz, oraz świeżo upieczony zwycięzca wszystkich konkursów turnieju czterech skoczni, czyli Sven Hannawald, który od siedmiu konkursów nie wypadł z czołowej dwójki.
Zagrożeniem dla dwóch głównych faworytów był też Matti Hautamäki, który w czterech ostatnich konkursach przed igrzyskami nie schodził z podium, oraz Andreas Widhölzl, który również nie wypadł ze ścisłej czołówki przed igrzyskami, wygrywając nawet dwa konkursy. Pierwszy konkurs olimpijski na skoczni normalnej przyniósł zupełnie niespodziewane wyniki. Po pierwszej serii wielcy faworyci Hannawald i Małysz byli sklasyfikowani kolejno na drugim i trzecim miejscu. Jednak na prowadzeniu znalazł się młody Szwajcar Simon Ammann. Wydawało się, że druga seria wszystko zweryfikuje i wielcy faworyci wrócą do gry o złoto. Jak się okazało, układ czołowej trójki się nie zmienił, a sensacyjnym mistrzem olimpijskim został Ammann, który nigdy nie wygrał nawet jednego konkursu Pucharu Świata. Natomiast na trzy tygodnie przed igrzyskami doznał poważnego upadku na skoczni w Willingen, co jeszcze bardziej komplikowało jego sytuację. Konkurs na skoczni dużej miał być wielkim powrotem głównych faworytów, którzy byli wyjątkowo zmotywowani, aby pokonać młodego Szwajcara. Po pierwszej serii prowadzili ex aequo Simon Ammann i Sven Hannawald po skoku na odległość stu trzydziestu dwóch i pół metra, co jeszcze zaostrzyło rywalizację. Na trzecim miejscu z niewielką stratą do prowadzących znalazł się Adam Małysz. W drugiej serii Małysz skoczył sto dwadzieścia osiem metrów, co dało mu prowadzenie z dużą przewagą. Następnie Sven Hannawald pofrunął na odległość stu trzydziestu jeden metrów, jednak chęć wyciągnięcia z tego skoku jak najlepszej odległości sprawiła, że stracił równowagę przy lądowaniu i podparł swoją próbę, co doprowadziło do tego, że nie zdobył nawet medalu, kończąc rywalizację na czwartej pozycji. Simon Ammann swoją finałową próbą postawił jedynie kropkę nad i, skacząc aż sto trzydzieści trzy metry z ładnym lądowaniem i wyprzedzając drugiego Adama Małysza o ponad dziesięć punktów. W ten sposób zawodnik, który nie był w ogóle brany pod uwagę, jeżeli chodzi o kandydatów do medalu, zdobył ostatecznie podwójny tytuł mistrza olimpijskiego. Jeszcze większa sensacja miała miejsce trzy lata później podczas Mistrzostw Świata w Oberstdorfie. Głównymi faworytami do tytułu mistrzowskiego byli lider Pucharu Świata Janne Ahonen, który kompletnie zdominował pierwszą część sezonu, Roar Ljøkelsøy, który nie schodził z podium w czterech ostatnich konkursach przed mistrzostwami, wygrywając dwa z nich, Matti Hautamäki, który wygrał ostatni konkurs przed mistrzostwami, Adam Małysz, który na trzy tygodnie przed tą imprezą wygrał oba konkursy w Zakopanem, choć jego forma nie była zbyt stabilna, oraz Jakub Janda, który prezentował równą i solidną formę, wygrywając nawet jeden konkurs na miesiąc przed Mistrzostwami Świata. Kandydatów do zdobycia złotego medalu, czy w ogóle jakichkolwiek medali, było wyjątkowo dużo, jednak nikt nie spodziewał się, że pogodzi ich skoczek, który nigdy w karierze nie stał nawet na podium, a przed mistrzostwami w ciągu całego sezonu tylko jeden raz znalazł się w czołowej dziesiątce konkursu. Skoczkiem tym był Słoweniec Rok Benković, który w pierwszej serii konkursu na skoczni normalnej jako jedyny przekroczył sto metrów, skacząc jeden metr powyżej tej granicy. Nie była to jednak jedyna sensacja podczas tego konkursu.
Na drugim miejscu znajdował się Björn Einar Rumoren, który tak samo jak Benković tylko jeden raz w całym sezonie znalazł się w czołowej dziesiątce konkursu, natomiast na ostatniej medalowej pozycji znalazł się Jernej Damian, który nigdy w karierze nie stał na podium. Pierwsza seria przyniosła niesłychanie sensacyjne rozstrzygnięcia, a cała czołowa trójka była wypełniona zawodnikami, o których nawet nie myślano, że mogą znaleźć się w czołówce, nie mówiąc o zdobyciu jakichkolwiek medali. Wielcy faworyci jak Janne Ahonen, Jakub Janda, Roar Ljøkelsøy, Matti Hautamäki czy Adam Małysz znaleźli się kolejno na czwartym, siódmym, dziewiątym, dziesiątym i szesnastym miejscu. Druga seria zweryfikowała jednak sytuację. Jernej Damian spadł z trzeciego miejsca na szóste, Björn Einar Rumoren spadł z drugiego na czwarte, natomiast Rok Benković niespodziewanie utrzymał się na prowadzeniu i został mistrzem świata, zostawiając w tyle dwóch wielkich faworytów, czyli Jakuba Jandę i Jana Ahonena. Konkurs na dużej skoczni potoczył się już zgodnie z oczekiwaniami. Złoto wywalczył Janne Ahonen, srebro Roar Ljøkelsøy, natomiast po brąz sięgnął Jakub Janda. Złoty medalista z obiektu normalnego zakończył konkurs na wysokim piątym miejscu. Przenieśmy się teraz do bardziej współczesnych czasów i przyjrzyjmy się według mnie największej sensacji w skokach narciarskich ostatnich pięciu lat. W roku dwa tysiące piętnastym Mistrzostwa Świata w skokach odbywały się w szwedzkim Falun. Zdecydowanym faworytem do zdobycia złotego medalu był Severin Freund, który nie tylko był liderem Pucharu Świata, ale w swoich ostatnich dziewięciu startach aż siedem razy stał na podium, z czego czterokrotnie na najwyższym stopniu. Kandydatami do walki o medale byli także Peter Prevc, który w swoich ostatnich dziesięciu startach przed mistrzostwami sześć razy stał na podium, dwukrotnie zwyciężając, Stefan Kraft, który plasował się ciągle w ścisłej światowej czołówce, Anders Fannemel, który w ostatnich trzech konkursach przed mistrzostwami zajmował pierwsze i dwa razy drugie miejsce, a także Kamil Stoch, który w swoich ostatnich siedmiu konkursach stał na podium cztery razy, z czego dwukrotnie znalazł się na jego szczycie. W konkursie na skoczni normalnej po pierwszej serii wielki faworyt mistrzostw, czyli Severin Freund, zajmował trzecie miejsce, tracąc osiem dziesiątych punktu do drugiego Stefana Krafta oraz dwa i pół punktu do sensacyjnego lidera Rune Velty, który w całym sezonie zaledwie jeden raz stał na podium i nigdy nie wygrał żadnego konkursu Pucharu Świata. Wszyscy byli jednak przekonani, że w drugiej serii zarówno Freund, jak i Kraft wyprzedzą Weltę, który co najwyżej zdobędzie brązowy medal. W drugiej próbie Freund uzyskał najlepszą odległość konkursu, czyli dziewięćdziesiąt sześć metrów i objął prowadzenie z dużą przewagą. Stefan Kraft skoczył metr krócej w lepszych warunkach i spadł za Freunda ze stratą czterech punktów. Został tylko Welta, który niespodziewanie skoczył bardzo dobrze, zaledwie pół metra krócej od Freunda, jednak w nieco gorszych warunkach, co przy jego przewadze z pierwszej serii dało mu złoty medal i tytuł mistrza świata, z przewagą zaledwie czterech dziesiątych punktu nad głównym faworytem zawodów.
Konkurs na dużej skoczni również obfitował w niespodzianki. Mimo że złoto powędrowało już tym razem do Freunda, który zwyciężył z ogromną przewagą ponad dwudziestu punktów nad drugim Gregorem Schlierenzauerem, który miał wyjątkowo nieudany sezon i nikt nie spodziewał się, że może on powalczyć o medal. W swoich ostatnich siedmiu startach przed mistrzostwami tylko dwa razy był w czołowej dziesiątce, jeden raz nie wchodząc nawet do drugiej serii konkursu. Brązowy medal w tych zawodach wywalczył natomiast sensacyjny mistrz ze skoczni normalnej Rune Velta. Na koniec dzisiejszego odcinka zostawiłem według mnie największą sensację w historii skoków narciarskich, odkąd istnieje Puchar Świata. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym miały miejsce Mistrzostwa Świata w Thunder Bay. Zdecydowanym faworytem był lider Pucharu Świata Andreas Goldberger, który wygrał pięć ostatnich konkursów przed mistrzostwami. Faworytami do pozostałych medali byli również Roberto Cecon, Takanobu Okabe czy Jens Weissflog. Do małej niespodzianki doszło już w pierwszym konkursie na skoczni K dziewięćdziesiąt, ponieważ Goldberger zajął dopiero szóste miejsce, a srebrny medal wywalczył niespodziewanie Japończyk Hiroya Saito, który w Pucharze Świata zajmował dopiero dwudzieste siódme miejsce i ani razu w sezonie nie stał na podium. Mistrzem świata został Takanobu Okabe, czyli jeden z głównych faworytów do medali. Prawdziwa sensacja miała jednak miejsce dopiero w konkursie na dużej skoczni. Niespełna osiemnastoletni norweski skoczek Tommy Ingebrigtsen przed mistrzostwami miał na swoim koncie zaledwie trzy konkursy Pucharu Świata, w których punktował. Na dodatek były to konkursy rozegrane w sezonie przed mistrzostwami. Natomiast w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym Ingebrigtsen wystartował w zawodach zaledwie dwa razy, zajmując w obu konkursach czterdzieste pierwsze miejsce. Na nieco ponad tydzień przed najważniejszą imprezą sezonu Norweg niespodziewanie zwyciężył na Mistrzostwach Świata Juniorów, które odbyły się w Gulliver. Dzięki zaskakująco dobrym skokom dostał od trenera kredyt zaufania i po raz pierwszy w karierze został powołany na Mistrzostwa Świata Seniorów. Podczas konkursu na dużej skoczni w pierwszej serii skoczek, który w ówczesnym sezonie nie zdobył ani punktu, oddał jeden z dwóch najdłuższych skoków wynoszący sto dwadzieścia siedem i pół metra. Tyle samo skoczył aktualny lider Pucharu Świata Andreas Goldberger, jednak to młody Norweg otrzymał wyższe noty za styl i prowadził po pierwszej serii. W drugiej serii, gdy większość zawodników nie radziła sobie z trudnymi warunkami i uzyskiwała odległości poniżej stu dwudziestu metrów, drugi po pierwszej serii Goldberger uzyskał dokładnie taki sam wynik jak w pierwszym skoku, czyli sto dwadzieścia siedem i pół metra. W tym momencie na prowadzeniu znalazł się oczywiście Austriak z ogromną przewagą niemal trzydziestu punktów nad drugim Jensem Weissflogiem, jednym z najbardziej utytułowanych skoczków w historii. Ku ogromnemu zaskoczeniu kibiców, dwóch wielkich mistrzów pogodził sensacyjny prowadzący po pierwszej serii Tommy Ingebrigtsen. W swojej drugiej próbie osiągnął niebotyczną odległość stu trzydziestu siedmiu metrów i z wielką przewagą wygrał Mistrzostwa Świata.
Co ciekawe, po swoim niewiarygodnym wyczynie Norweg nigdy nie osiągnął znaczących sukcesów. Przez kolejne trzy lata zajmował miejsca w czołowej trzydziestce zawodów zaledwie dziewięć razy. Dopiero po czterech latach od zdobycia złotego medalu mistrzowskiego stanął po raz pierwszy na podium konkursu Pucharu Świata. Aż do zakończenia kariery w roku dwa tysiące szóstym nie wygrał on więcej ani jednego konkursu, a jego kariera potoczyła się zupełnie inaczej niż wszyscy się spodziewali. Był on jedynym w historii skoczkiem, który wygrał mistrzostwa, nie będąc w ogóle sklasyfikowanym w danym sezonie Pucharu Świata. Na koniec chciałbym zaprosić wszystkich do odwiedzenia mojego sklepu z koszulkami i innymi akcesoriami dla fanów skoków narciarskich, w którym z pewnością każdy znajdzie coś dla siebie. Link do sklepu znajduje się w opisie. Tymczasem dziękuję za obejrzenie mojego filmu i zapraszam do oglądania poprzednich. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. A na razie do usłyszenia.